Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj piękny krajobraz, zima, zima, zima za oknami. Super, śniegu trochę też napadało. W dzisiejszym materiale pokażemy taki typowy dzień z życia hodowcy. Akurat dzisiaj jest niedziela, także od rana wolne, jest czas, żeby przy tych gołąbkach trochę e, posiedzieć. Także pokażemy, jak to u mnie wygląda. O, jesteśmy w gołębniku. Tu mamy gołębniczek samców. Samczyki już czekają, żeby je otworzyć. Zaraz otworzymy, otworzymy. Pokażemy. Tu mamy gołębniczek samiczek. Pierwsze wypuścimy sobie samczyki. Dobra, wszystkie samczyki na dwór. No idziemy, chłopaki, idziemy. Idziemy, idziemy, no. Hop, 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 hop. Dobra, teraz samiczki. Chodźcie dziewczyny, chodźcie. No chodźcie, chodź, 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 chodź. Dobra, samiczki też na dwór. Towarzystwo wyganiamy. No chodźcie dziewczyny, chodź, chodź, chodź. Wychodzimy.
No idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy trochę się przewietrzyć na dwór. Towarzystwo mamy już na dworze. Tutaj mamy samczyki, a obok, obok mamy dziewczyny. No pokażcie się dziewczyny, pokażcie się. A tu siedzą sobie dziewczyny. Dobra, a my bierzemy się za obowiązki. W pierwszej kolejności standardowo zaczynamy od sprzątania, od przeglądu. Myślę, że wszystko jest jak najbardziej ok. Puszek jest. Kał jest. Kał jest super. Przymarznięte kuleczki. Także wszystko gra. Bierzemy się. Dosłownie e, trzy minutki. Gołębniczek mamy cały wysprzątany wraz z celami. Zwłaszcza teraz przy tej temperaturze, gdzie jest tam minus trzy, cztery, fajnie to wszystko przymarza, także naprawdę super się sprząta. Lecimy teraz do dziewczyn. O, teraz jesteśmy w przedziale u dziewczyn. Standardowo zobaczymy, jak to u nich też wygląda. Widać, że wszystko, wszystko gra. Puch jest. Także myślę, że jest chyba wszystko jak najbardziej ok. No to działamy. Jak widać gołębniki, dosłownie małe dziesięć minut. Powiedziałbym dobre pięć. Gołębniki ogarnięte. Gołąbki na razie się wietrzą. Widzę, że je śnieg zainteresował. Dzisiaj samce, samiczki tak samo. O, teraz idziemy, przygotujemy śniadanko. Gołębniki wysprzątane. Wszystko mamy w środku ogarnięte. Bierzemy się teraz za śniadanko. Tutaj mam e, cały czas w sumie gołębią. Teraz przez okres pierzenia dodaję siemię, ostropest i orzeszki ziemne.
Karmę mamy namieszaną. Tak u mnie ta karma wygląda. Do karmy dzisiaj gołąbki dostaną propolis. Też mam propolis wymieszany, rozcieńczony z wodą. Także to dostałem na karmę dzisiaj. Karma wymieszana. Ja zostawiam tak około godzinkę, żeby to wszystko się fajnie wchłonęło. A mam pytanie odnośnie propolisu dla tych bardziej doświadczonych. Czy taki propolis trzymacie bezpośrednio w gołębniku, czy raczej w piwnicy? Ja na chwilę obecną trzymam w piwnicy i właśnie w takich porcyjkach sobie przynoszę gotowy, ale myślę, że chyba w gołębniku przy tych temperaturach, co teraz są, no to nic by temu nie zaszkodziło, no bo to jest wiadomo alkohol, także no tutaj nie ma się co, się co zepsuć, ale, ale dajcie, jak możecie znać w komentarzu, gdzie przechowujecie ten propolis, bo no nie ukrywam, że w gołębniku na pewno byłoby mi łatwiej, bo nie muszę wtedy chodzić i, i w takich małych porcyjkach sobie go przynosić. Ja karmę zasuszam sobie Protemin W. Są to fajne witaminki, żeby ta karma po prostu nie była, nie była taka wilgotna. Zasuszymy sobie tym i, i zaraz będziemy podawać gołębiom. Wszystko przygotowane. Puszczamy samczyki na śniadanie. No chodźcie, chodźcie, chodź, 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 chodź. No chodź, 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 chodź. No chodźcie, chodźcie. Tak ta ekipa wygląda. No pokażcie się, chodź, chodź. Dobra, idziemy karmić. No dawaj, chłopaki. O tej porze gołębiom nie wydzielam karmy. Jedzą tyle, ile potrzebują. Cały czas mają e, dosyta. Dosyta są cały czas karmione w opór.
No chodźcie, chodźcie. Samczyki mamy ogarnięte. Teraz czas na dziewczyny. No chodźcie, chodź, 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 chodź. No chodźcie. Jak zawsze orzeszki ziemne jako pierwsze wybierają. Ulubiony smakołyk. Gołąbki, jak widać, w dobrej formie, nic nie brakuje. Nic się z nimi nie dzieje złego. Fajnie wypierzone. Dobra, karmimy dziewczyny. Chodźcie, chodźcie, chodź, chodź. Apetyt jest. Jak widać, wszystko, wszystko gra. O, gołębie mamy pokarmione. Teraz e, idziemy do domu e, po wodę. Tutaj, e, tutaj akurat nie mam, nie mam wody, w sensie jest przyłącze, ale jest wszystko zamarznięte. Teraz pokazuję tu minus cztery, ale przy tym wietrze to odczuwalne, to jest, powiem, jakby, jakby było z dziesięć. No a kawałek mamy, bo tam, e, tam w tamtym bloku obecnie mieszkam. Także trochę się trzeba teraz nachodzić po tą wodę. Zwłaszcza, że tutaj też już wiaderko im przyniosę do, do kąpieli. Jak co niedzielę gołębie mają u mnie kąpiel. Niezależnie czy to jest plus dziesięć, czy jest minus dziesięć. Gołąbki jak są zdrowe, nic im nie dolega, one się chętnie, sami zobaczycie, w takiej kąpieli chętnie się kąpią. No i co, i dzisiaj akurat, że tak jak mówię, jest niedziela, mam trochę tego czasu z rana, także gołębiom dzisiaj zaparzę herbatę.
Pokażę zaraz, jak to, jak to gotuję sobie. Do herbaty gołąbkom miód dodaję, także no i taką ciepłą, zaparzoną herbatę właśnie po karmieniu zaraz dostaną. Panowie, ja to robię tak. Tutaj mam swoją herbatę. No, to jest akurat herbata, którą sam sobie gdzieś tam komponowałem. Na litr wody daję łyżkę. U mnie teraz wszystkie gołębie przez cały dzień około cztery litry wypiją, czyli dajemy cztery takie łyżki. Tak, i tu mam już zagotowaną wodę. I to zalewam półtora litra zagotowanej wody. I później do tego dolewam sobie, to się już fajnie wszystko zaparzy. No właśnie. No jak to się wszystko zaparzy, później do tego dolewam sobie dwa i pół litra czystej wody, żeby łącznie wyszły mi cztery litry. A to szybciutko przykrywamy. No i przykryte zostawiam na dwadzieścia minut. Po dwudziestu minutach odcedzam, dodaję do tego miód, rozcieńczam z wodą i gołąbki mają taką ciepłą do picia. Dobra panowie, dwadzieścia minut minęło. Odtykamy, a przykrywamy głównie po to, no żeby te wszystkie olejki eteryczne i, i cała reszta nam nie uciekała z tego garka. Ja jeszcze taką łyżkę miodu do tego daję. Wymieszamy sobie całość. Miodzik wymieszany. Zaraz sobie spróbujemy. Dobra. No chodźcie. No teraz zima, gołąbki tej wody naprawdę bardzo, bardzo mało wypijają. Ale takie cztery litry do wieczora. U mnie jest tutaj sto dziesięć gołębi. Także takie cztery litry do wieczora no sobie tutaj wypiją tej wody. Fajna pogoda się zrobiła, słoneczko wyszło. No gołąbki są nakarmione, także teraz czas na relaks. Naszykujemy im kąpiel. Zaraz się ptaszki pokąpią trochę. Ja do kąpieli używam tej żółtej soli. Ona bardzo fajnie pachnie. Jeszcze troszkę. To im dajemy tą sól. Poza solą jeszcze troszeczkę octu jabłkowego. No, jeszcze troszkę.
No i kąpiel mamy przygotowaną. Lata i obserwuję. Sobie można było sobie tu upolować nad gołębnikiem. Gołąbki też już widzą. Cała parka myszołowów. Zresztą ma niedaleko gołębnika gniazdo. Chłopaki już są fresh. Także teraz czas na dziewczyny. Tak jak mówiłem, na dworze jest minus cztery. Mimo to gołębkom to, gołąbkom to w ogóle nie przeszkadza. Tak jak możemy zauważyć, z chęcią, z chęcią się kąpią. Także wszystko jest ok. Samczyki już się fajnie suszą. Momentami słoneczko zaświeci. Także nawet się fajnie wygrzewają. No i na cały tydzień już są wykąpane. Taką kąpiel co niedzielę gołębiom stawiam. Tak jak mówiłem, czy jest minus dziesięć, czy jest plus dziesięć. Gołębie co niedzielę chętnie się kąpią. Nie zauważyłem w żaden sposób, żeby jakoś im to przeszkadzało.
Gołąbki się kąpią. Przygotujemy im świeżego gritu. Ja akurat daję taki z Romfidla. Do tego mieszam sobie M M-kę, Bispumin i Rodimin tak samo. Wszystko razem wymieszane. Tak co trzy cztery dni im tu uzupełniam, dosypuję. Samiczki na razie widzę gdzieś dużo chętniej ten gryt wyjadają. W dzisiejszym materiale to by było na tyle. No jak widać u każdego o tej porze, no przy tych gołąbkach tak czy siak tej pracy trochę jest. Myślę, że, że wyniki w sezonie nie sumują się tylko z naszej pracy od wiosny, że tak powiem, od, od początku sezonu, od marca do, czy tam od lutego do, do końca września, ale myślę, że te wyniki jest to suma naszej pracy z całego roku. Jak to kiedyś ktoś mi fajnie powiedział, że nowy sezon zaczyna się wraz z ostatnim lotem starych. Jak najbardziej uważam, że jest to prawda. Dużo hodowców wtedy odpuszcza ten temat gołębi, że a, bo już jest jesień, zima, to za dużo przy tych gołębiach nie trzeba robić. Wiadomo, to jest każdego indywidualna sprawa. Akurat w tej kwestii mamy, mam właśnie takie zdanie, że, że faktycznie ten nowy sezon się zaczyna już po ostatnim locie gołębi e, młodych.
bo to już zaczyna się wtedy okres pierzenia. No jak wiadomo, pierzenie podstawa, jak się gołębie wypierzą, one na tych piórach cały przyszły sezon będą latać, także to już jest ta istotna kwestia. No na dzisiaj to by było tyle. Gołąbki się kąpią cały czas, wyschną. Później wieczorem jeszcze drugie karmienie zrobimy. Dzisiaj cały dzień piją tą herbatkę, cały dzień na karmę mają propolis. No i to by było na tyle. Standardowo, jeśli materiał się podobał, łapka w górę. Coś tam będziemy sobie dalej nagrywać. Także życzę wszystkim miłej niedzieli. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego Wam życzę. Hej.